Mówisz właśnie, że lubisz takie proste życie bez jakichś tam fajerwerków.
No ale to chyba każdy takie lubi.
A nie, nie, nie każdy.
Myślę, że jak ma ktoś poukładany, to każdy lubi jakby normalne, proste życie. No to ja, jakie, bo jakie mogło być inne, że co miałbym robić?
Nie wiem, niektórzy lubią życie cały czas mieć fajerwerki.
No ale nie, no ale co to znaczy, bo właśnie nie wiem.
Że cały czas coś się dzieje nowego.
Ale to mnie się cały czas coś dzieje.
Pojechać nagle w świat, zwiedzać, zdobywać.
To, to, no ale to mam dzieci, no to ja.
Zdobywać góry. No właśnie.
No ale to po co? No to mam dzieci, to może na emeryturze pojadę. To są takie rady z dupy.
Że ty potrzebujesz, że ty potrzebujesz takiej sta- no.
Najlepiej kiedyś z kolegą gadam, e, że płytę nie piszę i on mi mówi, to wiesz co, stary, wyjedź tak na pół roku właśnie po świecie. Mówi, weź się pierdol, ja mam dzieci, to ty se wyjedź. No wiecie, o co chodzi, to są, <laughs> no to są takie rady, rady z dupy, że kurde, mamy za małe mieszkanie, nie? Też to, to kiedyś taka rada, jak nie mieliśmy pieniędzy, mamy za małe mieszkanie.
No.
Właśnie, poczytało wam się większe mieszkanie, powinniście mieć większe mieszkanie. No wiadomo, ale no... <laughs> To są takie rady.
Fajnie powiedziałeś, bo mówisz, że no nie wyjedziesz, bo mam dzieci i nie robisz z tego dramatu, że och Jezu, nie wyjadę, bo mam dzieci.
No. No.
Tylko się cieszysz, że masz te dzieci, są fajne, no to nie pojadę, to nie pojadę, nie?
No to nie, no ale to jest jakby...
Że ten obowiązek jest dla ciebie też przyjemnością.
No tak, ale to też jest, wiesz, mam czterdzieści jeden lat i widzę już.
czterdzieści jeden.
Też widzę, że to jest największą tragedią jest tak, masz te pięćdziesiąt lat, widzisz, że tam ch- tam dało te, te podróże, bo nigdy jakby zawodowo nie będziesz w tym miejscu, w którym chcesz.
Mhm. Tak.
Zaraz przyjdą i jesteś po prostu samotnym dziadem i bardzo skupionym na sobie.
Mhm.